Hej, dzisiaj piąty dzień naszego kalendarza adwentowego. Dzisiaj się wybieramy na świąteczny spacer, ale najpierw otworzymy kolejną paczkę. Wow, kwiatek ogromny i miotła. A teraz trzeba się ciepło ubrać. Zakładamy czapkę i wyruszamy. O, jak tu pięknie! Można ulepić bałwana. No to lepimy. Kakałko było pyszne, a spacer super. Zasubskrybuj kanał, aby zobaczyć, co będziemy robić szóstego grudnia. Pa, pa!